Jak mikro może być przenośna konsola? Nie, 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 nie. O, oto Miyoo A30, czyli retro konsola mocno przypominająca Game Boya Micro zarówno pod względem rozmiarów, jak i wyglądu, która została wyprodukowana przez twórców oryginalnego Miyoo Mini oraz Miyoo Mini Plus. Co potrafi emulować taki maluszek? Ano na przykład większość gier z systemów 8-bitowych, takich jak NES, Game Boy czy Sega Master System. Większość gier z systemów 16-bitowych, typu Super Nintendo, Game Boy Advance czy Sega Genesis. No i większość gier z PlayStation 1. Na konsoli można uruchamiać też gry z Nintendo 64, Sega Dreamcast czy nawet PSP, ale tutaj wydajność będzie ok, tylko w mało wymagających grach. Przykładowo na Miyoo A30 przeszedłem cały Mario 64 bez żadnych problemów, ale nieco bardziej wymagający Banjo-Kazooie dla tej samej konsoli jest już usiane lagami. Oprócz kompaktowości i niezłej wydajności, Miyoo A30 ma też inne zalety, takie jak bardzo dobre przyciski, ekran z ładnymi żywymi kolorami, wsparcie dla porządnego niestandardowego systemu o nazwie Spruce, który mocno przypomina Onion OS z Miyoo Mini Plus, no i niską cenę. W promocjach na AliExpress Miyoo A30 można wyrwać już za około 120 zł. Co ciekawe, w tej cenie dołączone jest także dedykowane etui dla omawianego maluszka. Oczywiście konsolki z taką ceną rzadko są idealne i to samo tyczy się omawianego modelu. Największe wady Miyoo A30 to relatywnie ciemny wyświetlacz, lekkie problemy z nagrzewaniem podczas emulowania trudniejszych systemów, brak gniazda słuchawkowego, mimo tego, że jest na nie wystarczająco dużo miejsca, no i irytujący pisk, wydobywający się z urządzenia, gdy ustawi się na nim jasność pomiędzy maksymalną a minimalną. Ogólnie za taką cenę większość z tych wad mógłbym raczej wybaczyć. Jeśli potrzebujecie więc super małej konsoli, którą z łatwością można zmieścić do każdej kieszeni, to Miyoo A30 będzie niezłym wyborem. Jeśli jednak możecie poświęcić nieco kompaktowości na rzecz większego ekranu, to raczej zainteresowałbym się innymi opcjami. Więcej o Miyoo A30 przeczytacie na moim blogu.